Through the shapes, hold your breath. Listen! I am a world before I am a man. I was a creature before I could stand. I will remember before I forget.
Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z gry Forza Horizon 2. My sobie rozpoczynamy wyścig finałowy i niestety muszę wam powiedzieć, że no myślałem, że zdobędę 150 level dopiero po tym wyścigu, a się okazało, że jadąc do tego miejsca po prostu tyle zdobyłem punktów, że ten 150 level mi wpadł, tak więc tam musiało bardzo, ale to bardzo mało brakować. Na szczęście nie było żadnych informacji o tym, że 150 level mi wpadł, więc zakładam, że dopiero takie informacje będą po rozegraniu tego wyścigu, z czego się jednocześnie cieszę, ponieważ nie chciałbym, żeby wam tutaj też umkło. Dostanie złotej opaski to jest dosyć ważne <laughs> tutaj wydarzenie. Ja na to poluję od bardzo, bardzo dawna, tak więc nie chciałbym tego po prostu przeoczyć. Znaczy ja bym nie przeoczył, to wy byście tylko po prostu przeoczyli, więc zależało mi na tym, żeby wam tutaj wszystko pokazać. Ale dosyć sporo, nie? Czasu tutaj minęło, a zanim tą złotą opaskę zdobyłem. I powiem wam, że pograłem troszeczkę właśnie w Forza też Horizon 2 na Xboxa 360, ponieważ kumpel mi pożyczył właśnie tutaj tą gierkę i się, wiecie co, powiem, okazało, że w tej Forzie Horizon 2 na Xboxa 360 zdecydowanie, zdecydowanie szybciej level wpada. Tutaj musiałem rozegrać dwa finały w podstawce, plus do tego jeszcze musiałem rozegrać, zobaczcie ile na wyspie już gram, praktycznie już kończę wyspę, zostało, nie wiem, może ze 5 odcinków z wyspy i będzie koniec. Naprawdę dosyć sporo mi to czasu zajęło, zakładam, że... O, ale tutaj mi się fuksło. Kurde, ale bym tam przyjrzał w te drzewa, ale niestety rywale są mocni. Wodzirej, rozpoczynając ten wyścig, powiedział mi, że będzie większa burza, będzie ciężej i w ogóle to jest gówno prawda. Prawda jest taka, że po prostu rywale troszeczkę są mocniejsi. Jak wiecie, w finałach nie mam możliwości wyboru auta, nie mam możliwości sprawdzenia tego auta, no chyba że rozpoznam auto na plakacie i sobie je kupię i po prostu będę się modlił, że nie wiem, bo to może fabryczne to auto jest, nie wiem, nie mam pojęcia, ale no nie mam się jak przygotować za bardzo. Tym autem jeździłem w podstawce, z tego co pamiętam, ale się jeździło nim fatalnie. I nadal to odczuwam, to auto się strasznie ślizga, jest niestabilne. Przykładowo, gdyby mi dali tego Forda, no gdzie mi się tu wpieprza, no? Gdyby mi dali tego Forda, który jedzie aktualnie tutaj na przykład, czy tam na przodzie, to bym tu już miał pierwsze miejsce. Taki jest fajny ten Fordzik, naprawdę polecam. On chyba nawet za darmo jest teraz, jak macie jak macie to DLC kupione. Wow. Dobra, udało się mimo wszystko, ale naprawdę ten Fordzik jest znacznie lepszym autem niż to, co aktualnie prowadzę. Bo mówię tutaj o względach sterowania, tak, nie mówię tam o mocy, bo chyba tak i tak ten Ford jest mocniejszy od mojego auta. Ale pod względem tutaj sterowania jedzie się, tutaj to auto się ślizga strasznie na tej drodze.
Kurde, czekajcie, cofnę, bo naprawdę tutaj zepsułem ten ostatni zakręt. Sobie cofnę troszeczkę nawet mocniej, bo tutaj trzeba troszeczkę go widzę ściąć. Jeszcze troszeczkę sobie cofnę, wiecie. Źle tu wjechałem w ogóle, nie wiedziałem, jak tam dalej trasa, bo mikrofon mi zasłania tą mapkę, co tam jest o, po waszej stronie. Tutaj trzeba wjechać dosyć dobrze i szybko, by nas rywale nie wyprzedzili. Trzeba im się drogę zajeżdżać. A, cwaniaczek. Nie ma takiego wyprzedzania. Nie ma, kochaniutki. A ty. Teraz jak już we mnie uderzył, to on będzie miał troszeczkę stracha wyprzedzać, tak mi się wydaje. Czekajcie, włączę kamerę, bo naprawdę ja muszę widzieć, gdzie oni są. Się kurde wydaje, czy oni mi tu dali cyfrowe lusterko? No bez... Ale mnie tu biorą z każdej! <laughs> Nie, nie dam! Jak tu teraz to rozegrać? Kurde, już jest meta prawie. Dobra, jadę. Dobra, przywalił mnie, popchnął mnie nawet, to jest fajne. Ale tutaj... Ale fuksem, wiem! <laughs> Cofałem czas, ale już nie mówię, nie będę im popuszczał, bo to by była lipa.
No, podjąłeś się udziału w wyścigu Gauntlet i wygrałeś. Muszę przyznać, że nie miałem pewności, czy uda nam się znaleźć ludzi, którzy zmierzyliby się z taką trasą. Niesłychane.
No zobaczcie, trasa nie była ciężka, po prostu przeciwnicy mieli zdecydowanie lepsze prowadzenie moim zdaniem auta. Zobaczcie, same Fordy, Raptory są na pierwszych pozycjach, tak więc to daje mi do zrozumienia, że faktycznie te auta były tutaj najlepsze. No też jest koleś tam, widzę, na 9. miejscu, ale no dosyć ta czołówka pokazała, że to auto jest lepsze. Ja nim jeździłem, więc wiem, że to auto jest znacznie stabilniejsze na drodze. Wygrałem fuksem przez cofnięcia czasu, ale no inaczej zepsułbym po prostu wszystko. Uwierzcie mi na słowo. No jakbym teraz tutaj to też przepuścił, bym miałbym drugie miejsce, to teraz by się opaska odblokowała, musiałbym to powtarzać, więc wolę czasami cofnąć. Zobaczymy, jak to będzie teraz wyglądać z tą opaską złotą. Czy będzie jakaś informacja? Zobaczmy. Okej, nie dziękuję i... Cóż teraz? Lusterko jest... Nie wiem, ja to sobie wrażenie, że to lusterko było cyfrowe tam wcześniej. Aha, bo teraz jeszcze tym Dobra. <laughs> Jeszcze tą kliówką przecież. To auto było tylko wypożyczone na jakiś czas. I teraz pytanie, czy ja mam gdzieś tutaj w ogóle jakieś... Nie wiem, bo wcześniej było tak, że tutaj, czekajcie, wbiję do tej bazy i zobaczymy, czy jakieś nagradzanie mnie będzie.
No to chyba mnie nie nagrodzą. No dobra, obiecałem wam jeszcze kalkomanię, po małej przerwie jestem z wami z powrotem, dlatego też dzisiaj pokażę wam, jak to wszystko wygląda. Oczywiście mam tutaj akurat w tle jest tam R8. Możemy oczywiście, tak jak zawsze ja to robiłem, kupić sobie całą kalkomanię. Do każdego auta mamy no naprawdę sporo dosyć projektów, które będziemy mogli sobie wykorzystać, stworzyć. Tylko czasami trzeba poczekać, aż to się tutaj po prostu wszystko załaduje. Mimo, jak widzicie, szybkiego internetu to nie ma wpływu, po prostu tutaj trzeba z tymi serwerami się połączyć, jakaś dosyć słaba jest tutaj jakość, że dosyć to wolno wszystko się wczytuje. Tak więc tutaj widzicie, mamy gotowe projekty, to jest pierwsza rzecz. Tak, czyli kupujemy gotowy projekt, nie możemy w nim nic zmieniać, po prostu musi być tak, jak autor sobie tutaj to zażyczył, tak jak to sobie stworzył. No czasami to jest za darmo, czasami na to trzeba płacić, tak jak to w zależności od Forzy też i tak dalej. Tak więc to jest pierwsza rzecz. Drugą rzeczą, jaką możemy zrobić, to jest oczywiście zastosowanie kalkomanii, czyli możemy tak, mamy możliwość tworzenia takiej kalkomanii na różnych częściach tego auta. Zderzak przedni, lewa strona, dach, prawa strona, zderzak tylny, spoiler i to by było tyle. Najprostszą rzeczą, jaką można zrobić, czyli tworzyć, nie wiem, jakiś swój wizualny tutaj, wizualnie samochód, to kupno gotowych logotypów firm. Klikamy wtedy nałóż motyw graficzny i mamy przygotowane grupy, czyli to są elementy, które, znaczy logotypy, jakieś różne rejestracje i inne rzeczy stworzone już przez graczy. Ja wam zaraz pokażę, jak oni to tworzą wszystko, ale na początku wam pokażę, jak to wygląda, jeśli robimy już tutaj jakiś projekt z gotowymi logotypami czy gotowymi tablicami rejestracyjnymi. Jeśli przykładowo, bo też wiele osób mnie pytało, czy można stworzyć polską tablicę rejestracyjną. Tak, można. Klikacie szukaj, wpisujecie sobie tutaj do opisu słowo, nie wiem, chociażby Polska. Piszemy sobie Polska. Gotowe. I szukamy. W ten sposób możemy wyszukiwać różne loga firm, różne rzeczy. No tutaj mamy akurat fajną tablicę rejestracyjną ze słowem do widzenia, mamy też tablice rejestracyjne aut zabytkowych, mamy jakieś przykładowe tablice rejestracyjne, no siema, to dosyć fajnie wygląda, bo ta tablica rejestracyjna jest też, widzicie, tutaj z ramką, więc wystarczy wpisać słowo Polska, abyśmy też mogli sobie po prostu odnaleźć coś takiego. Oczywiście mamy informację, że nie będziemy mogli wtedy tego projektu sprzedawać, ponieważ to nie jest nasz autorski projekt, ale możemy to kupić i w naszym samochodzie zamontować. Oczywiście teraz musimy zmniejszyć rozmiar. Robimy to wszystko za pomocą analogów, tak więc tutaj tak to wygląda. I czekajcie, akurat w tym przypadku tego auta nie za bardzo w tym miejscu tą tablicę rejestracyjną można umieścić, więc trzeba by było ją... Akurat wybrałem takie auto, gdzie nie za bardzo to tutaj pasuje po prostu, ale jak widzicie, można tutaj na przykład w tym miejscu tablicę rejestracyjną sobie tutaj umieścić. Oczywiście to zależy też od auta, niektórych elementów nie da się pomalować.
W tych starszych Forzach to już w ogóle była tragedia, tutaj coraz więcej opcji można poprzemalować, ale na przykład mamy taką tablicę. No oczywiście trzeba sobie odpowiedni rozmiar ustawić, żeby to było dosyć czytelne wszystko. I mamy pierwszą rzecz, tablica rejestracyjna. Teraz jeśli byśmy chcieli tutaj R8 stworzyć jakiś projekt, nie wiem, jeździć przykładowo R8 w jakichś zawodach rajdowych, to tak nie jest, ale chociażby, no to możemy też przykładowo na prawej stronie dodać jakieś inne logotypy. Gdyby to był oczywiście stream, to bym was zapytał, co chcecie. Tak muszę sam wybierać jakieś logotypy. Co by tu powiedzieć, jakie tu logo? Dell na przykład. To jak pierwsze skojarzenie, Dell. Karolina ma laptopa Della, więc zobaczymy, czy jest logo. Jak widzicie, jest sporo tych logotypów firmy Dell. Różne rodzaje są, tak więc możemy sobie przykładowo na tym aucie umieścić logotyp. Też oczywiście przez ostrzeżenie, że nie możemy tego sprzedawać. Wybieramy sobie rozmiar za pomocą analoga. Mamy tutaj, możemy też obrócić to, jak widzicie. I w ten sposób oczywiście możemy tutaj umieścić sobie kolejny logotyp. Teraz wezmę przykładowo lewą stronę, weźmiemy jakiś inny motyw, na przykład jabłuszko słynne. Oczywiście chodzi mi o firmę, tak, a nie o samo jabłko, chociaż zakładam, że będzie sporo jabłek teraz też jednocześnie, ale zobaczymy. No jest, <laughs> są jabłka, jest jakiś tutaj, nie wiem, jak to się nazywa. Kurde, wypadło mi z głowy, jak to się nazywa, koniki, pony, czy jak to się tam zwie, nie? No mamy troszeczkę te jabłka i by nie powychodziły te logotypy, ale to też zależy od tego, no jakie kto ma umiejętności, tak? Są osoby, które naprawdę potrafią zrobić bardzo fajne logotypy, a są osoby, które robią byle jak, które po prostu wyszukuje nam wszystko, tak? Tak więc jak widzicie, mamy kolejne logo. Też wiadomo, zależy na jakim tle też robili tutaj twórcy tego, znaczy twórca jeden tutaj robił tutaj logotyp, bo akurat tutaj było, widzicie, takie białe, białe tło. Kiedy mamy białe auto, to wiadomo, że to tutaj, widzicie, na czarnym to by się już oznaczało, na białym jest dosyć to fajnie widoczne. No i to fajnie wygląda, nie? Nawet takie bariery, takie, nie wiem, jakieś dogryzki przeciwnikom jako tablicę rejestracyjną, to możemy wszystko sami stworzyć, ale też najszybszym i najłatwiejszym sposobem, oprócz całego gotowego projektu, jest właśnie kupno takich logotypów tutaj. No i jeszcze po prostu pokażę wam coś jeszcze tutaj. Nie wiem, na przykład Monster, tutaj mamy Monstera, malowanie też. Więc tutaj naprawdę wybór jest duży. Im gra jest popularniejsza, tych motywów jest więcej. Im też pewnie gra starsza, to też motywów jest więcej. No akurat tutaj te malowanie Monstera trzeba dosyć zmniejszyć, ponieważ ono tylko będzie akurat widoczne. Jest takie te logo, że trzeba będzie je umieścić na tutaj czarnym tle. Naprawdę bardzo to fajnie wygląda. Możemy okazać swoją kreatywność i na podstawie tych motywów, które tworzyli tutaj ludzie, możemy coś tam ciekawego zrobić. Też mamy tutaj oczywiście do ilu, bo to wszystko też kosztuje, nie? Niektóre są za darmo, niektóre są płatne, tak? Więc nie wiem, co tutaj by jeszcze. Może YouTube, zobaczymy, czy jest logo.
Prawdopodobnie będzie, <laughs> nawet zobaczcie, jest tego naprawdę mnóstwo. A tutaj niektóre motywy się jeszcze muszą doczytać. Też jeśli przykładowo mamy ekipę, możemy stworzyć, nie wiem, logo swojej ekipy, ktoś stworzy, kto ma umiejętności. Zobaczcie, no niektóre są takie no beznadziejne logotypy, ale niektóre po prostu im tutaj wyszły, tak więc pod tym względem no trzeba szukać, tak? Trzeba tego szukać, zobaczyć jak to, w które to najlepiej wygląda, które nam pasują. Tak jak mówię, kiedy my tworzymy własne logo, mamy zdecydowanie więcej możliwości. Możemy wybrać sobie tło i tak dalej. Tutaj jeśli ktoś tworzył na białym tle, no to już jest dupa blada, tak musimy po prostu tak auto pomalować, żeby to wszystko pasowało. Tak więc to jest pierwsza rzecz, najlepsza moim zdaniem. W przypadku, pamiętam, Forzy Motorsport 3, bo tak chyba w tą Forzę chyba grałem najwięcej, tam było tego mnóstwo, naprawdę. Pamiętam, że szukałem jakichś takich firm mało znanych i one były. Tak więc pod tym względem tutaj naprawdę było to wszystko łatwo mi znaleźć. Oczywiście możemy takie logo stworzyć sami, jednak jest to... Tu jeszcze mamy zastosuj kalkomanię producenta. Czekajcie, tutaj mamy takie loga stworzone przez oczywiście już Forzę. Oni to pewnie tworzyli na komputerze. Tu mamy Top Geara, Xboxa, jakieś logotypy Forzy, Shella, jakieś inne tutaj firmy. Tak więc tutaj też jest możliwość wybrania tych odtwórców. Oczywiście do tego, żeby wybrać te wszystkie logotypy, musimy mieć no, bez wątpienia no, internet podłączony, tak? Dlatego też nie mogłem wam pokazać wcześniej kalkomanii, ponieważ no, nie miałem połączenia z serwerami. Czytaj grupę. Aha, to jest to, co już sobie pobrałem wcześniej. Nałóż motyw graficzny i teraz oprócz kupowania możemy to wszystko po prostu tworzyć. Oni to tworzą wszystko właśnie z takich kształtów. Tak, to się może wydawać, jak to możliwe, że oni tworzyli logo z kółek, kwadratów, trójkątów i tak dalej. Da się oczywiście. <laughs> Jak doskonale wiecie, piksel to jest taki malutki kwadracik, z tego też tworzy się obraz, tylko to jest małe. I tutaj akurat trzeba naprawdę troszeczkę tego czasu poświęcić, trzeba tego czasu naprawdę mnóstwo poświęcić, trzeba mieć jakieś tam umiejętności. Ja <laughs> jedyne co wam tu mogę stworzyć, to nie wiem, kurczę. Oczywiście też, żeby stworzyć jakieś tam logo, to trzeba tak, stworzyć najpierw koło, potem trzeba nałożyć kolejne koło w innym koloru, w kolorze auta, żeby z tego koła powstało, nie wiem, półokrąg jakiś, tak więc tutaj naprawdę jest tego grzebania. Ja wam tego nie będę pokazywał, bo nie mam umiejętności. Mogę wam tylko, nie wiem, pokazać, bo tutaj też mamy też, no macie jakiś tutaj wzorek, chcecie sobie, nie wiem, stworzyć auto jakoś w stylu szybkich i wściekłych, też można te wszystkie tutaj plamy połączyć w jedną, tworzyć jakieś tło do jakiegoś obrazka. Ja po prostu pokażę, jak to wygląda, kiedy byśmy to sami się bawili tutaj. Wezmę sobie, nie wiem, kolor czarny. Okej, zrobię napis tylko Yoji. Taki na szybko. No oczywiście jak ktoś ma czas, komuś się nudzi, no to oczywiście może stworzyć jakieś fajne logo z moją ksywką, dodać to tutaj na oczywiście Do Forzy, do te serwery Forzy, dać mi znać, to wtedy te logo sobie zobaczę, pokażę wam też na kanale, tak więc dobra, mamy tutaj też oczywiście możemy pochylenie zmienić, przezroczystość też możemy zmienić, tak? Tutaj my mamy zdecydowanie więcej możliwości, kiedy to motyw sami tworzymy. To jest raczej już chyba wam oczywiste, tak? Okej, to mamy gotowe i teraz trzeba kolejne tworzyć. I tak po prostu tworzymy ten jeden głupi wzorek, ten jeden logotyp. Potem oczywiście całość możemy zapisać jako taki projekt. I potem każdy, bo to wiadomo, jak teraz będę miał tworzył, kurczę, ten napis Yoji z, powiedzmy to, ile tu będzie, 5, I, O, G, I, to z 4, tak? Z 4 liter, no to potem by się wszystko pobabrało nawet. Teraz to będzie trzeba po prostu zapisać ten napis Yoji, stworzyć jako motyw i potem już ten gotowy motyw będziemy mieli sklejony. Tak samo jak działacie, nie wiem, jak bawicie się w Photoshopie, tak samo to jest jak działanie na warsztat, tyle że w Photoshopie nie musicie tworzyć logotypu, kurde, z kółek i kwadratów, tylko macie <laughs> zdecydowanie więcej możliwości. No mówię, ja nie mam, kurde, chociażbym chciał wam tutaj coś pokazać fajnego, no to ja nie mam umiejętności. Ja wam mówiłem, bywam na forum Online Center. Tam jest jeden Polak, który mieszka w Ameryce. On tworzy takie projekty z tych kółek, tych kwadracików, tego wszystkiego, że to się w głowie nie mieści. Czekajcie, i o... A bo też sobie wymyśliłem nick taki długi. Rozmiar. Też wy tego nie słyszycie, ale tutaj cały czas jak coś tam maluję, to takie mamy odgłosy farby w sprayu. O, też przy okazji, bo też pojawia się mnóstwo pytań na mój temat, skąd się wzięła ksywka Yoji, więc tak przy tworzeniu <laughs> mogę wam o tym opowiedzieć. Tak wiadomo, każdy, kto mnie ogląda dłużej, wie, Yoji, ksywka Yoji się wzięła od takiego jednego japońsko-amerykańskiego twórcy tatuaży, który występował w programie Miami Ink. Stąd, no nie wiem, ja jakoś tak się interesuję kulturą amerykańską, japońską, interesują mnie tatuaże i w ogóle. Oglądałem sobie ten program, koleś dosyć ciekawą osobą był, uczącą się wtedy. I tak stwierdziłem, że kurde, fajnie by było mieć taki jakiś jakąś japońską ksywkę. No mówię, bo jakoś się jaram też Japonią. Więc stwierdziłem, że Yoji będzie dosyć fajną ksywką. A 720, już to się 720, czekajcie, i O, G, czekajcie. A już stworzyłem, dobra. <laughs> 720 już nie będę tworzył, ponieważ to już jest za dużo jak na mnie. <laughs> Już tutaj swoich umiejętności za dużo wam pokazałem. 720 oczywiście wzięło się z tego, że moją ulubioną konsolą jest Xbox 360, a nie chciałem 360 mieć w niku, ponieważ stwierdziłem, że niedługo lata świetności Xboxa 360 miną, dlatego też fajnie było mieć coś większego, czyli 720. O, cała filozofia. Więc tak to wygląda. Oczywiście teraz możemy ten cały mój ten nick, żeby on tutaj nam się już nie rozlał, żeby nam się to nie usunęły te literki, stworzyć w jedną grupę po prostu i potem tak samo jak te logotypy, które tam kupowałem już gotowe, po prostu tutaj dodać, potem na ten, nie wiem, pod ten napis można dać jakieś tam fajne plamki, powiedzmy jakieś te plamy, które tam widzieliście, żeby też jakieś fajne tło było. No i różne logotypy w ten sposób możemy tworzyć. Tak jak widzicie, ten napis YouTube stworzyli, najpierw stworzyli ten tutaj taki kwadracik, ten czerwony, tak, potem dali napis na czarno Potem tube na biało, no i wyszło logo, to jest dosyć proste logo, tak? Ale przykładowo logo tego Monstera już takie łatwe na pewno nie było do tworzenia, tak więc tak wygląda kalkomania. Bardzo fajna sprawa, ponieważ w każdy samochód możemy w swój dowolny sposób stworzyć. No najlepiej by było, gdyby te wszystkie gotowe logotypy były już tutaj dodane, ponieważ to nam ułatwi sprawę, kiedy musimy tworzyć to naprawdę przy jednym aucie, które chcielibyśmy stworzyć, nie wiem, jako auto, nie wiem, macie w jakiejś myśli jakąś rajdówkę, której tutaj akurat w grze nie ma takiego projektu, chociażby, nie wiem, miniacza Krzysztofa Hołowczyca, chcielibyście to stworzyć. Jeśli będą gotowe projekty, to będzie łatwo dosyć, ale gdybyście chcieli stworzyć to od podstaw, musielibyście siedzieć spokojnie z 3-4 dni, żeby to wszystko stworzyć. No wiadomo, nie całe 4-3-4 dni, ale tyle, ile byście mieli wolnego, tyle byście musieli poświęcić, więc jest to naprawdę sporo, sporo roboty, więc dla mnie respekt, szacunek dla osób, które tworzyły projekty, które mogłem kupować sobie i pokazywać wam na kanale naprawdę. No tutaj wtedy tworzymy te motywy i te motywy potem możemy we wszystko oczywiście połączyć, możemy te moje projekty potem przenieść na inne auta i tak to między innymi wygląda. Mam nadzieję, że tutaj wam wszystko wyjaśniłem, mniej więcej po trochu wiecie, o co chodzi, że was nie przynużyłem, ale tak to wygląda w każdej, tak chyba w każdej Forzie jest tak samo, bo pamiętam w dwójce też bawiłem się w te logotypy. Nie grałem tylko w jedynkę na tyle długo, żeby to stwierdzić, ale niedługo sobie kupię jedynkę Forza, więc sprawdzę, że coś takiego jest, więc jak tam myślę, że coś będę nagrywał. Jak kogoś będzie to ciekawiło, czy takie projekty są, to niech da mi jakieś tam zada pytanie, to wtedy odpowiem, najlepiej na Asku. Tak więc dobra, to by było tyle. Dzisiaj taki odcinek troszeczkę zupełnie inny niż wcześniejsze, ponieważ miałem finał, czas i właśnie jest to tutaj okazja fajna, żeby tą kalkomanię było wam pokazać. Tak więc trzymajcie się, jeśli wam się podobało odcinek, zostawcie łapkę w górę. No i czekajcie na kolejne odcinki, będzie ich bodajże jeszcze 5 z wyspy, a potem zaczynamy multi z Forza Horizon 2. Cześć!